Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rekinek, Pucharek, Prawdziwy Bohater. I tu mamy za zadanie zabić z powietrza przestępcę po ucieczce z apartamentu. Jest to odcinek dziewiąty, Dzień Niepodległości. I tu jak widzicie będziemy zjeżdżać właśnie po takiej linie i właśnie yy, jak będziemy zjeżdżać, yy, za, o tą linę zahaczy helikopter i będzie nas trochę bujać. W każdym bądź razie będziemy musieli zabić jednego policjanta właśnie będąc podwieszonym na tą linie. Pamiętajcie o tym, żeby uzbroić się w Desert Eagle z takim celownikiem optycznym, jak będziecie zresztą za chwilę widzieć. I najlepiej właśnie tutaj strzelać do tego policjanta, który stoi tutaj zaraz na tej krawędzi. Tam jest taka skrzynka, także będziecie mogli się przezbroić, jak będziecie chcieli. Także zróbcie to, zanim będziecie do tego podchodzić. Jeszcze o jednej rzeczy wspomnę, że jak wam nie wyjdzie, to wyjdźcie do menu i odegrajcie em, i kontynuujcie grę. Bo inaczej, bo tam nie ma save'a, także inaczej będziecie musieli cały odcinek zacząć od nowa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej.